Dzień dobry, witam wszystkich serdecznie. Mamy drugą gierkę z Loraxenem. No ja tak jak turniejówki nagrywam je jedna po drugiej. Także nie ma co przyciągać, ja nie mam też wiele czasu, a chciałbym całe BO3 zdążyć nagrać i zagrać. Nagrać i zagrać. Spójrzmy na pary. Ja jestem teraz pomarańczowy. To git, to nie, to git, to git, to nie, to git. Ach, nie chcę się znowu w to pakować, ale to jest gorsze. Czyli banujemy to, to i to. Tak myślę przynajmniej. Dobra. Myślę, że Loraxen tutaj będzie stabilnie banował Dungi. Bo już wszyscy wiedzą, że Dung jest dość OP na tym patchu. Ma najwyższy win rate i jest najmniej grywaną frakcją, bo po prostu wszyscy jak widzą Dunga, to go banują. Błagam, nie chcę znowu tego elfa w demona, no. Już tyle tego ostatnio grałem. A co więcej przegrywałem. Naprawdę, no, to bym zagrał. To jest fajne. Znaczy, to jest strong side dla mnie, wiem o tym, ale... No i zabrał. Błagam, nie, ten elf. No nie. Findan w Biarę. Biara to kulki robi. Chyba dostała buffa w ogóle w tym patchu. Spójrzmy, jaki ma tam przelicznik. Chyba że nie ma podanego. No oczywiście, że nie ma podanego. No prześladuje mnie ten matchup. Jak znowu trzeci raz to przejebie, to naprawdę. Słaba gildia, jej. Głębokie, gradzik. Co my tu mamy? Mamy Ini, Laczek, Pałę, Resist, jakieś SP. Trochę mi się podoba ta ścieżka. I po prostu zagrać jakąś, nawet nie tyle wjazd elfa, co po prostu jakiś kombacik boży z jakimś lekkim destrem. Zaraz zobaczymy, czy mamy obladzanie. Jakieś lodowe ataczki by tam były, coś takiego. Nie, to nie. Kij piekielny jest w miarę... Nie, no dobra, weźmy to, będziemy mieli sporo ini i spróbujemy zagrać jakiś kombacik. W takim razie, co byśmy sobie zagrali? A, miałem sprawdzić najpierw jeszcze, jakie jest destro. Jest lodzik. To gramy lodzika.
Ciach, elfuch, no i co? Gramy lodzika. Z takim lodzikiem jeszcze. Z przyspieszeniem, myślę. Co? Obrzygane szczęście elfów? Może? Może jednak? Tam laczki były na tej ścieżce. Podoba mi się ten pomysł. I jeszcze dopychamy jakąś obroną lub moralem. I jest ok. Gramy w drugie tempo to trochę, ale mamy też dzięki temu coś na balistę w razie czego. Tego diabła będzie się tym męczyć. Jest ok, myślę, pomysł. Ataku na tej ścieżce troszkę też było. Nie policzyłem oczywiście, ile to wychodzi. Ale załóżmy, że wychodzi tak, że na spokojnie starczy. Na razie impregna, bo ja nie chcę tego destra podbijać. Możemy sobie rolować tutaj. Żaden z tych mistrzów. Niestety nie ma jeszcze nowego skill wheela, więc ja nie liczę, tylko tak sobie szacuję w głowie te talenty. No dajcie mi jakiś spoko level. No Jezus Maria, zapychamy się tym. No come on! Dobra, jest szałek. Jest moc prędkości. Jest mistrz lodu. Z zimną śmiercią. Ekspert ataku. Nie to. Oj, oj, muszę tego defa chyba już. No i jeszcze laczka dobierzemy jakiegoś i zero ataku. Ja to się znam. Dobra, na razie schodzimy z mściciela. Ja nie wiem w ogóle, czy tego mściciela będę chciał. Jest laczek. A wiecie co? Wywalmy obronę. Zobaczymy, co się stanie. I też strzał, bo jabłuszko bym chciał. Mamy szczęście żołnierza. Lepsze szczęście. I levelujemy dalej. Kurde. Weźmy to ekspert destro. Lepszy mściciel, zimna stal. Ekspert laczek, tak. Pomysłowość to chyba było coś, co potrzebuję. Ta jest. Ciach. Jest jabłuszko. Weźmy tego defa. I teraz tak. Co ja mogę zrobić? Mogę wyrzucić destro i mieć chyba 100%? Chyba tak. Wyrzucam destro, dostaję szczęście elfa. 2 ataku, cudnie. Tak, ja chyba tak robię. I tego mściciela zostawiam na lepszym, defa na podstawowym, jakiś tam level jeszcze wejdzie. Czemu wyrzucam to? Bo na... Dlaczego? Oj, bo mi tego brakuje przecież właśnie, prawda? No a jak? Tego mi brakowało. No dobra, ale level jeszcze jeden. Myślę, że gdzieś tam wychachmęcę. Prawda? To na sprzedaż, to na sprzedaż. Znaczy to wolałbym nie na sprzedaż w sumie. Dobra, jakoś się wychachmęci ten level, nie ma co się mazać. I wtedy lecimy na podstawowym defie po prostu i tyle.
Nie ma co płakać. Będzie dobrze. Może. Kiedyś w życiu. Będziemy mieli klasyczne ini elfa z tym pierścionkiem, czyli pasek zdominowany przez nas. Co prawda lekko mi to mityguje pała ogra, no ale dzięki temu mam chociaż 5 ataku. 7 razem z ścieżką. Spell power niepotrzebny, bo i tak pod zimną śmierć gramy bardziej i pod te lodowe ataczki, więc tu atak, obrona. I idziemy kręcić kółkiem fortuny u złodzieja. Pokaż no co masz. Mamy dodatkowe 2 kafle z tego, bo jest pomysłowość, więc tak jakbym na górze nie zrolował. Set ogra mogę wziąć. Tak zwany set inwalidy. I to jest jedyne, co mogę. Albo jakieś szały pojedyncze? Nie. Bierzemy to. Mamy set ogra. No i tyle z naszej super inicjatywy, szczerze mówiąc. To jest 5%. To jest 5%. No ale to jest też 3 ataku, dodatkowo jest 8 stata i jeszcze 2 hapeki. Tylko co ja na level dam? Kapcia? To i na 1 SP i po prostu zimną śmierć robimy? I mean, można. Ja bym wolał zostawić tego kapcia. Tak, myślę, że gramy po prostu na zabijanie pojedynczych jednostek tym kółkiem i sopelkiem. Nie pamiętam, czy proof na to działał, ale chyba działał, więc będziemy zbijać niecałego diabła. W momencie, w którym mam 1 SP, zaczynam wątpić, czy te lodowe ataki były takie worth. Ale to się zobaczy w bitwie. Okej. Najpierw level. Logistyki już i tak nie będzie, to mogę sobie równie dobrze podnieść te pieniądze, ale spalmy arty najpierw. Ciach. Jakby mi dało 1 SP, to bym się ucieszył, bo tego haste'a gdzieś tam bym wlepił. No i mamy szczęście elfa obrzygane. 6 laczka, więc nawet jak mi obniża, to mi obniża raczej o 2, nie o 4. Ech, pomysłowość na elfie to wygląda tak, że będę miał na koniec 20 tysięcy jeszcze. Ciach, ciach. Tu raczej białas. Nawet mamy jakiś tam plus do ini, mimo wszystko. Ciach, ciach i ciach. Ta, ulubionego to sobie wezmę, jak sobie zabiję staki może.
Ciach. Na pewno czart. Myślę, że ta sukubka, że chcemy się jej pozbyć wcześniej tym łucznikiem. I co dostałem? Atak lub obronę. Też okej. Najgorzej jakbym wiedzę dostał. Mogłem w teorii wziąć drugiego druida, ale to mem. Z balistą czekamy, aż się pokaże, jaka sukubka jest. Okej, jaki sukub? Uwodzący. To bierzemy balistę. A cała reszta? Nie ma chciwego diabła niestety. Ciekawy koń jest, muszę przyznać. Swoją drogą tych kółek to my nie będziemy mieli dużo. A te kółka to są na balistę i podlodowe ataczki najbardziej. Nie ma balisty. 15, 3, 12, 10 to jest jakaś magia. Nie obniża mi szczęścia. No dobra, jak my się ustawiamy? Przy wózku chyba. Nie, przy wózku to tego wariata. Tego tu. Damy mu smoka i driadę. Konara gdzieś na środek. Tu konika, tego i tego. Ile ty masz? Ty masz 8, to ja nie chcę cię za kamyk. To dawaj tu. Będziesz biegał i zabijał. 1484. No czyli kuń będzie pierwszy. Dobra, lecimy. Ja pisałem, że tu może być ta kulka. I ona będzie całkiem skuteczna. Oj, smok ma tylko diabła. Okej, atak. Tu są piekielne grane chyba. Jest atak, ekspercka obrona z unikiem. Aha, mam wrażenie, że są piekielne z piekielnymi z kontry i wzmocnionymi piekielnymi z destra. Bramy, w porządku. Mogę sobie wyjść dwie krateczki. Złodziej jak zwykle złodziejuje. On też ma jakieś boosty do ini swoją drogą. I to takie solidne. Wygląda to jak pierścionek do ini. Ten mały, bo ja mam ten duży. 1, 2, to ja chyba wolę tego wariacika. I tu jakiegoś laczka przyknurzyć może. Nie. Niemiło, niemiło. Uuu, ale tego jamniora to ja biję. Myk. No laczki. Ech. Mana mu się raczej nie skończy. 132 po tym, jak mi ukradł złodziej. Oszust.
Gdzie moja mana? No dobra, lecimy do przodu. Wjazd w drugie tempo tak zwany. Tutaj sobie strzelimy w sukubkę. Jest ten unik, więc jest szansa, że ta sukubka mi coś ukradnie w ogóle. Może ja pojedyncze sopelki będę rzucał i po prostu mroził różne targety. 2. Sporo. Za 3 też dużo. Znaczy, jak on walnie na laczku, to przekręci sukuba. Tutaj się nie boję. No ale musi walnąć na laczku. I to jest ten warunek. Tego to w ogóle będę złomował, bo on jest na ulubionym wrogu. Ta, na laczku przekręcamy całą. Myk. Iha! Cieszymy się, dokładnie. Kółko jakieś? No, przekręcił. Przekręcił solidnie. 4 koniki. A tego czarta to ile? Czy ja mogę jakoś sprawdzić samego czarta? O, mogę. 1. Nie wiem, czy ja po tym koniku nie chcę. A właściwie to ile bije kółko? A ile bolcik lepszy w takim razie. Wszystko to się już pobramowało, frajerstwo, więc walimy bolcika po prostu. Mogę w sumie sprawdzić damage w małe staki, czy na laczku nie byłoby coś lepiej. I tego może sfrizujemy? Może walniemy z łapki, może damy sobie haste'a jakiegoś? Trochę opcji mamy. No robię mu damage, robię, nie da się ukryć. Nie pamiętam, która to jest brama. Nie mam też moralek. Znaczy mam jeden, żeby się szybciej ruszać. No, szybko stopniała ta armia przeciwnika. Zostały mu tak naprawdę 2, 3 full stacki, dwie pół i 3 połówki. Kiedy ja straciłem tylko tu połówkę. Szturm teleport. Okej. Będzie bity konarem. Oj, będzie bity konarem. Ale to znaczy, że go nie zbramował. To też jest plus, nie? 114, czyli proof na to działa. Ten hejścik daje. Trochę mi daje. To jest jeszcze Findan. Dajmy sobie hejścika na jedną turkę. Hejścik, strzał z łapki. Hejścik, strzał z łapki. A potem już tylko strzał z łapki. 32, a Charter ma ile obronki? Ale to jest szturm teleport, to ja się coraz mniej boję. Uuu, dostanie bombę na łeb. Chart.
Wygląda to dobrze. Całkiem. Smoczek jeszcze jeden umrze, niestety. Au. I moral jeszcze. Fiu, fiu. Zobaczymy, jaki jest damage, bo nie wiem, czy ja go nie chcę wytargać. Ale odda. No. 1-3. Z ulubionym laczkiem, no to tak z 6 może przekręcić. No ale musi wejść laczek i jakaś solidna rolka. Weź go tam śmignij. No, 5. Elegancko. Bramy się przyzywają, ale one mi tak nie szkodzą też. 1, 0, a tu ile? 12. Można się już podnieść, myślę. Można pimpka, można pieska. Można też po prostu tego kunia i potem go tancerzem śmignąć. Wiesz, tancerz to te małe staki. Tancerza bym cofnął do psa najchętniej. A koń mój jest za koniem jego, ale jest przed diabłem. To walnijmy tego diabła. O, jak przeskoczyło ładnie. I tu się cofamy. No jest ten bastion, o którym mówiłem. Ale mamy na to lodowe ataczki. Także nie będzie aż tak źle. Tutaj prawie by mi zablokował. Znaczy ja nawet nie wiem, czy to nie jest zablokowane, ale chyba nie. Słaby jestem w to liczenie kratek ruchu. No to okej, zboltujemy sobie konia znowu. No dobra, smoczek mi padł. No i niestety zablokował mi tam. No to bijemy mu po tym. Jest coś lepionko. Tu łapa. W diabła jest w tempo. Mamy jabłuszko, dwa diabły, to super. Dawaj go z laczkiem. Myk z łapy 5 łucznikiem. Zastawiłeś to zastawiłeś i tak będziesz umierał tam. No ale kurczę, mi też trochę rzeczy już pospadało. Ten koń teraz, on się pali od dwóch zmur naraz. Okej, tancerzyk. Laczków wcale mi nie wchodzi aż tak dużo. Znaczy nie będę narzekał, że mało, ale wcale nie tak dużo. Dalej tu boltujemy. Oj, tam był blind. Dobra, wrzuci się drugiego. Rusałka teraz ma double czy triple target? Nie, double. Double target.
Tutaj. I to warto tego psa skracać tutaj, bo on bije bez kontry, jest upierdliwy. Lodowe ataczki kontrują bastion, no niestety. Myślę, że tego można śmignąć. A jak oddał piekielnymi. Jak tam mana? 85. No tylko już nie bardzo jest na co ten szturm teleport rzucać, bo wszystkie staki są poobijane. 9-8 i myk 3 z kontry. Nie, nie da rady cofnąć. Myślałem o cofnięciu konia, żeby dobić czarta i żeby ten sobie strzelił, ale to się nie uda. Chyba nim zwaituję nawet. Zobaczymy. Jest ta kulka też. Okej, czy jest i kulka, i szturm. Troszkę to zmienia, ale nie jakoś bardzo dużo. 1, 1. To wszystko tak naprawdę zabijam, co chcę. A czy jak zabiję tego, to sobie strzelę? Jeśli tak, bo z koniem zabijam tego wtedy. Ciach. Chyba że ten mi da radę wbiec. Mam nadzieję, że nie. O, nie da rady wbiec. A, tam jeszcze imp za drzewem ukryty. O, to nie widziałem. To źle biłem. Straciłem trochę tych hitów. Fear na jedną. No dobrze. Niech będzie. Weź go tam z laczkiem. Nie? Wchodzą, wchodzą te piekielne. A, powinien przekręcić? Dokładnie. Zostało to, to, to i to. A ja tu mam całego druida, całego konara, pół konia. Jest git, jest git. Zostaw łucznika, no. 1 HP. Wow, to nie był ostatni bastion, to było po prostu 1 HP. Druid w ogóle ściągnął 15 koni w ten sposób. 3, 1. Dobra, strzel go tutaj. Myk. Dobija? Dobija. Ja liczę, że ta balista mi troszkę przyspieszy gierkę, też postrzela po tych dwóch. Mi się wydaje, że diabła teraz strzeli. O, bum w miejscu. O, dokładnie, w diabła. Kurwa, nie ten. Tak to jest z tymi bramami.
Dobra, potężny konar tutaj. Cały jeszcze jest. No i balistę mi zepsuł taki kolega. Jeszcze nie dobiegam do tego. Ech. Weź go tu. Łup. Za 6. Za cały stack. Warto było. I zaś zostaje na tym ostatnim bastionie. No zostaw namiocik. Co ci Czechy zrobiły? Dobra. Dobijamy pieska. Druidem dobijamy tego i mamy kolejną gierkę za nami. Dzięki wszystkim za obecność i widzimy się na trzeciej gierce z Loraxenem. Także do zobaczenia.